Banksterzy w dalszym ciągu nie pomagają frankowiczom. Liczą, że wielkie bankowe oszustwo ujdzie im na sucho. Nic z tego. Będziemy ciągle protestować. Mamy prawo bronić się i dowodzić swoich racji. Co robi rząd? Rząd udaje, że próbuje rozwiązać problemy frankowiczów, gdy w rzeczywistości nie robi nic. Będziemy wywierać nacisk na rząd. Instytucje nadzorujące banki nie stają w obronie oszukanych frankowiczów, a ich działania są pozorne i powolne. Dlatego przypominamy im, że mają bronić naszych interesów, a nie interesów banków. Wzywamy prezydenta Bronisława Komorowskiego, premier Ewę Kopacz oraz wszystkich posłów i senatorów, kandydatów na urząd prezydenta, niezależnych ekonomistów i prawników, sędziów, dziennikarzy i wszystkich zwykłych Polaków, aby nam pomogli.
Ja jestem klientką tego banku!
W demokratycznym państwie, w państwie, na które płacimy uczciwie podatki, musimy otrzymać pomoc w rozwiązaniu naszych problemów. Dlatego manifestujmy naszą determinację, jedność i siłę.
Co sprzedają, jeden drugiego kupuje.
Przyjdźmy na demonstrację w Warszawie w sobotę 25 kwietnia o godzinie 13 przy Placu Powstańców Warszawy.